Środa, 3 stycznia, Krzysztof Stawiarski, zapraszam na Telefakty. Co dalej z masztem przy młynie?
Wpłynął wniosek, więc rozpoczniemy procedurę uzyskiwania decyzji o pozwoleniu na budowę.
Dla kogo ta droga?
Ważny teren i ważne miejsce dla gminy, to jest koło zamachowe, rozwojowe gminy.
Co tam w kulturze?
Cały czas integrujemy lokalną społeczność, szukamy różnych narzędzi.
Maszt, który został postawiony przy Starym Młynie obok Ostrowieckiego Browaru Kultury, budził wiele kontrowersji i sprzeciwów. 29 grudnia upływał termin złożenia wniosku o pozwolenie na budowę. Czy taki wniosek wpłynął, sprawdzała Gabriela Soboń.
Inwestycja przy ulicy Wardyńskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim została zgłoszona do Starostwa Powiatowego 15 czerwca 2023 roku. Zgłoszenie zostało wykonane w oparciu o artykuł 29 Prawa budowlanego. I tu przypomnijmy, wprowadzone przez ustawodawcę w kwietniu 2020 roku zmiany w przepisach prawa budowlanego znacznie uprościły procedurę zgłaszania budowy tymczasowych przenośnych wolnostojących masztów antenowych w okresie zagrożenia epidemicznego. Do zgłoszenia inwestor dołączył dokumentację projektową. Obowiązujące wówczas procedury określone w prawie budowlanym nie zawierały umocowania, które pozwalałyby ocenić zgodność z miejscowym planem zagospodarowania. Spółka miała 180 dni na złożenie wniosku o wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę masztu.
Wpłynął wniosek, więc rozpoczniemy procedurę uzyskiwania decyzji o pozwoleniu na budowę, która będzie polegała m.in. na tym, że będą sprawdzane zapisy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, decyzja będzie podlegała uzgodnieniu z Wojewódzkim Świętokrzyskim Konserwatorem Zabytków.
Starostwo Powiatowe ma 65 dni na wydanie pozwolenia na budowę. Projekt trafi też na biurko konserwatora zabytków. Ten ma 30 dni na wydanie stanowiska.
Jeżeli decyzja będzie konserwatora negatywna, my w takim momencie też zmuszeni jesteśmy wydać decyzję negatywną. Inwestorowi przysługuje prawo wniesienia odwołania do wojewody świętokrzyskiego i wtedy wojewoda będzie rozpatrywał tą sprawę.
Na dzień dzisiejszy urządzenia zamontowane na 32-metrowym maszcie przy ulicy Wardyńskiego mogą działać. W momencie, kiedy zapadnie ostateczna decyzja o niewydaniu pozwolenia na budowę, zostanie wszczęta procedura nakazująca rozbiórkę obiektu. Ale warto też dodać, że w czerwcu 2020 roku z listy przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko skreślono instalacje radiokomunikacyjne.
Nowy rok to w wielu instytucjach i zakładach pracy okazja do zmian organizacyjnych. Takie zostały wprowadzone w Ostrowieckim Urzędzie Pracy.
Od 2 stycznia tego roku nastąpiły zmiany w obsłudze interesantów Powiatowego Urzędu Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim. W miejsce działu Centrum Aktywizacji Zawodowej powstał nowy dział Centrum Aktywizacji Zawodowej i Wsparcia Rynku Pracy. Ponadto powstało stanowisko doradcze do spraw zatrudnienia osób młodych, które mieści się w pokoju numer 42. Nastąpiła też zmiana dotycząca obsługi interesantów. Nowe miejsca obsługi osób bezrobotnych, jak i pracodawców zostały przedstawione na grafikach.
Oszuści nie odpoczywają i ciągle wymyślają nowe metody działania. Tym razem przestrzegamy przed SMS-ami od kurierów. 2 stycznia do Ostrowieckiej Komendy Policji zgłosił się 18-latek, któremu kilka dni wcześniej zniknęło z konta 2200 zł. Z jego relacji wynika, że od rzekomego kuriera otrzymał SMS-a z prośbą o zaktualizowanie adresu przesyłki. Po kliknięciu w dołączony do wiadomości link pokrzywdzony został przekierowany na stronę firmy kurierskiej, gdzie miał podać swoje dane do karty bankomatowej. Uczynił to, a godzinę później otrzymał informację z banku o tym, że ktoś z jego konta wykonał 5 transakcji. Funkcjonariusze policji apelują o ostrożność i dokładne czytanie wiadomości od rzekomych operatorów czy kurierów, a także weryfikację transakcji, które mamy zaakceptować. Jedną z ostatnich oficjalnie zakończonych inwestycji na terenie gminy Kunów w starym roku było oddanie do użytku drogi na terenach przemysłowych.
Jeszcze do niedawna droga w strefie przemysłowej w Kunowie wyglądała tak. W ostatnich dniach grudnia zakończyła się budowa drogi prowadzącej do 7 firm zlokalizowanych na terenie strefy przemysłowej w Kunowie.
Historyczna chwila, odcinek drogi dokończony. Gmina w zasadzie najważniejszą inwestycję wykonała w tym momencie. Zostały drobiazgi, posadzenie kwiatów, zasiać trawę. Przecinamy.
Nigdy nie mieliśmy tutaj takiej drogi, pięknie wyasfaltowana, równiutka nawierzchnia.
Codziennie przyjeżdża po 10-20 tirów, także mieliśmy umordowanie, żeby tu się samochody dostali. Teraz nie ma problemu, z dwóch stron jest dojazd.
Przedsiębiorcy prowadzący swoje biznesy w kunowskiej strefie nie ukrywają, że nowa droga jest dla nich bardzo ważna i zdecydowanie ułatwi prowadzenie działalności. A przypomnijmy, w strefie przemysłowej działają firmy m.in. z branży obróbki metalu, stolarskiej oraz spożywczej.
Podstawa funkcjonowania tych firm i bym powiedział podstawa podstawy budżetu miejscowości Kunów.
Tym bardziej, że w 7 firmach zatrudnionych jest około 1000 osób.
To jest bardzo ważna Ważny teren i ważne miejsce dla gminy to jest koło zamachowe, rozwojowe gminy. Z tego terenu spływają rocznie podatki w kwocie około 2 milionów. No, nikt tak nie zasługiwał jak ci pracownicy.
Samorząd Kunowa od lat starał się o znalezienie dofinansowania do budowy drogi w strefie, ale jej charakter nie pozwalał na skorzystanie choćby z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. 2,5 miliona złotych gmina dostała z budżetu państwa. Koszt inwestycji zamknął się w kwocie ponad 3 milionów złotych.
Życzyłbym samorządowi Kunowa, panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu, radnym, żeby w kolejnych latach także udawało im się tak dobrze rozwiązywać te problemy.
Droga ma 750 metrów długości i 6 metrów szerokości. Poza położeniem nowej nawierzchni asfaltowej poprawiona została kanalizacja deszczowa. To już ostatnia tak poważna inwestycja na terenie kunowskiej strefy. W poprzednich latach wyremontowany został odcinek o długości 400 metrów za kwotę około 1 200 000 złotych.
Prezentacją fotografii i obrazów Krzemienny Krąg podsumował swoje działania i warsztaty w 2023 roku. W piątek w Galerii Fotografii zorganizowano wernisaż.
Jeszcze przed końcem starego roku do Galerii Fotografii Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim przybyło mnóstwo osób interesujących się sztuką fotografii. To wszystko za sprawą zdjęć, które powstały w czasie warsztatów fotograficznych. Lokalnie artystycznie to projekt, który realizuje Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Krzemienny Krąg. W jego ramach odbyło się szereg warsztatów malarskich, rękodzielniczych czy fotograficznych.
Ostatnie warsztaty, dosłownie 3 tygodnie temu, jeszcze w listopadzie, może 4, fotograficzne w Bałtowie, więc jakby to, czym Bałtów jest piękny krajobrazem, przyrodą ożywioną, nieożywioną, architekturą, atrakcjami turystycznymi, zostało na wieki uwiecznione przez 20 uczestników tych warsztatów.
Zdjęcia z udziału w plenerze zostały zaprezentowane na stronach kalendarza wydanego na 2024 rok oraz na wystawie poplenerowej, której wernisaż odbył się 29 grudnia. Uczestnicy warsztatów mieli możliwość zapoznania się ze sztuką fotografii przy cennych wskazówkach profesjonalistów.
Oglądaliśmy zdjęcia, prowadziliśmy warsztaty i ze światłem takim studyjnym, i ze światłem zastanym. Byliśmy także, że tak powiem, na takim plenerze bałtowskim, gdzie zwiedzaliśmy sobie miejsca w Bałtowie i w parku, i przy pałacu. I ogólnie tak dookoła sobie pospacerowaliśmy, robiąc zdjęcia z lokalną społecznością, ucząc się robić tych zdjęć, podpatrując siebie nawzajem troszeczkę, jak fotografujemy, trochę sobie doradzając. No i to, co widzimy na ścianach, no to jest takie pokłosie tych naszych trzydniowych wojaży.
Dzięki udziałowi w projekcie kilka osób zaszczepiło w sobie pasję do fotografii.
Ci wszyscy ludzie byli przyzwyczajeni, z którymi mieliśmy do czynienia, robią przeważnie telefonami zdjęcia. Takich zdjęć nie można negować, bo w tej chwili telefony są coraz lepsze, można robić bardzo duże powiększenia, czego przykładem jest właśnie ta wystawa i kalendarz. No chyba były to owocne warsztaty, bo chcę się pochwalić, że parę osób wstąpiło do naszego klubu i będzie członkami naszego fotoklubu.
Uczestnicy mogli zapoznać się ze sztuką fotografowania, zdobywając wiedzę i praktykę.
Fotografia wydaje mi się, że jest łatwiejszą sztuką, aczkolwiek no, nigdy nie podchodziłam do robienia zdjęć jako do sztuki. Dopiero teraz, kiedy byłam na warsztatach fotograficznych, spojrzałam na tę sztukę inaczej.
Mogliśmy się dowiedzieć naprawdę bardzo, zdobyć bardzo dużą wiedzę na temat, jak fotografować, dużo technicznych spraw. Fotografowie pokazali nam swoje zdjęcia, opowiedzieli o swoich technikach. Każdy z nich specjalizuje się w innym rodzaju fotografii i każdy z nas mógł sobie wybrać później fotografa, z którym chce się uczyć w terenie.
Zwiedzający wystawę byli pod ogromnym wrażeniem prezentowanych prac.
No, przepiękne, przepiękne zdjęcia, bardzo miło się patrzy na te fotografie.
Podobają mi się, bardzo ładne, zdjęcia są bardzo ładne, no o różnej tematyce, przeważnie przyroda.
Projekt Lokalnie Artystycznie będzie nadal realizowany, a w planach są już kolejne warsztaty, tym razem ceramiczne oraz rękodzielnicze z elementami florystyki.
Miniony rok był bardzo aktywny dla czytelników i pracowników biblioteki. Warte podkreślenia jest, że był to wyjątkowy rok, bo jubileuszowy.
Miniony rok 2023 był jubileuszowy dla Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostrowcu Świętokrzyskim. Ostrowiecka Biblioteka skończyła 75 lat.
Początki były skromne, dlatego że jak sobie uzmysłowimy, że powstała w 1948 roku, to był to czas niełatwy w ogóle dla bibliotek i dla książki z całą pewnością też był trudny. Czas trochę siermiężny, natomiast wiele osób zaangażowanych robiło wszystko, żeby ta biblioteka się rozwijała. Trzeba powiedzieć, że taki dobry czas tak naprawdę dla biblioteki powoli nastąpił w tym czasie, kiedy siedziba biblioteki pojawiła się na ulicy Kilińskiego.
Dla wszystkich czytelników biblioteka jest miejscem przyjaznej przestrzeni.
Teraz co mam czas, to bym siedziała tylko w książkach, bo jestem sama, samotna to. Pracowało się, to się nie czytało, były małe dzieci, to się nie było czasu na to. A teraz co jest, to aż miło przyjść.
Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowcu Świętokrzyskim powstała 1 września 1948 roku. Przez kilkadziesiąt lat swojego istnienia placówka przeżywała swoje wzloty i upadki. Mozolnie gromadziła księgozbiór, przeprowadzała się do nowych lokali, tworzyła sieć filii. Więcej o historii Ostrowieckiej Biblioteki powiemy na naszej antenie już wkrótce.
Zostajemy jeszcze na chwilę w Ostrowieckim Browarze Kultury, ale przenosimy się do BWA. Tu również w minionym roku sporo się działo. Zapytaliśmy także o plany na 2024 rok.
Wystawy z różnych dziedzin sztuki oraz spotkania z wybitnymi twórcami. Tak pokrótce wyglądała działalność Ostrowieckiego Biura Wystaw Artystycznych w roku 2023. Poza prezentowaniem mieszkańcom Ostrowca Świętokrzyskiego osiągnięć sztuki ogólnopolskiej, BWA promuje także twórców rodzimych.
Zaprezentowaliśmy wiele bardzo dobrych wystaw twórców wybitnych, uznanych z rynku Polski, ale także o sławie światowej. Gościliśmy supergrupę, antygrupę, mieliśmy wiele naprawdę ciekawych ekspozycji. Marta Antoniak, Tomek Baran, ale także prezentowaliśmy twórczość ostrowieckich, lokalnych twórców. Otworzyliśmy mijający rok wystawą Tadeusza Szypowskiego. Prezentowaliśmy wystawę Olka Salija, naszych seniorów w ramach dwudziestolecia Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Od 1996 roku Biuro Wystaw Artystycznych organizuje jesienne salony sztuki. Jest to cykliczna, konkursowa impreza. Istotną część działalności stanowi również edukacja artystyczna.
Zakończyliśmy bardzo mocnym akcentem w postaci nowej odsłony jesiennego salonu sztuki, w tym roku Lustro. Jesteśmy wdzięczni za każde spotkanie z naszymi gośćmi, artystami, ale przede wszystkim z naszymi odbiorcami, widzami, a ostrowczanami, którzy od lat odwiedzają naszą galerię, tymi, którzy po raz pierwszy zagościli i którzy zaczęli do nas wracać. Spotkania z dziećmi, młodzieżą, seniorami. To wszystko towarzyszyło nam w mijającym roku.
Prezentowane ekspozycje przyciągały wielu odbiorców sztuki z różnych części kraju. Przyszły rok zapowiada się równie ciekawie.
Myślę, że ten rok będzie niezwykle zaskakujący. Jak zwykle będą też ostrowieckie akcenty, ponieważ jednym z założeń naszej galerii jest promocja lokalnego środowiska. Po drodze myślę, że będzie wiele innych ciekawych wydarzeń. Będzie komiks, będzie spotkanie ze znanego już z krótkiego epizodu pojawienia się w naszej galerii Janusza Chabiora. Będą akcenty nie tylko polskiej sztuki, ale sztuki światowej, europejskiej. Będzie wypowiedź Polsko-francuska.
Nowy rok to również spotkania z dziećmi i młodzieżą oraz nowa wystawa profesora Jana Berdyszaka, jednego z niezwykle ważnych twórców polskiej sztuki awangardowej. Przyszły rok w Ostrowieckim Biurze Wystaw Artystycznych zapowiada się zatem niezwykle atrakcyjnie i ciekawie.
Tą informacją kończę dzisiejsze telefakty. Do zobaczenia jutro o stałej porze. Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. W nocy 7 stopni Celsjusza, wiatr 18 km na godzinę, ciśnienie 996 hektopaskali, biometr niekorzystny. Jutro również będzie deszczowo. Synoptycy zapowiadają 7 stopni Celsjusza, wiatr powieje z prędkością 29 km na godzinę, ciśnienie wyniesie 997 hektopaskali, biometr będzie niekorzystny.